I choć wszyscy zachwycają się wyglądem, bo naprawdę jest czym, płatki magnolii są jadalne. Płatki są chrupiące, można je jeść na surowo, smażyć w cieście naleśnikowym, marynować, robić ocet. Ma wtedy taki bardzo ładny kolor. Robi się też syrop, robi się dżemy, uciera płatki z cukrem. Niektóry, niektórzy też smażą z cebulką jak warzywo. Ja zrywam same płatki, bo trochę szkoda mi całych pąków, a możemy również wykorzystać te płatki, które leżą pod drzewem. Oczywiście zbieramy tylko te, które spadły niedawno. Można też z drzewa zrywać te, które zaraz będą opadać. Chociaż tak naprawdę surowcem zielarskim są jeszcze nie do końca rozkwitnięte pąki kwiatowe. Ale opadające płatki są też dobre. Co do smaku, to sprawa gustu. Różne gatunki magnolii naprawdę przeróżnie smakują. Magnolia jest stosowana w medycynie chińskiej, ma działanie przeciwbakteryjne. Podobno magnolie są też afrodyzjakiem. Magnolia coraz częściej pojawia się w kosmetykach pielęgnujących skórę. Wyciąg z płatków ma właściwości silnie nawilżające, wygładzające oraz przeciwrodnikowe, czyli zapobiega starzeniu się skóry. Uważa się ją za jedną z najstarszych roślin kwitnących. Naturalnie występuje w Azji Wschodniej, ma różne kolory od białej poprzez różne odcienie różu do czerwonej. Tradycyjna medycyna chińska i japońska od tysięcy lat wykorzystuje preparaty pozyskiwane z kory i płatków kwiatowych różnych gatunków magnolii jako lek przeciwdepresyjny, uspokajający, a także łagodzący objawy astmy. Zachodnia nauka dopiero od pewnego czasu prowadzi badania nad tym, co zawiera i jak działa magnolia. Właściwości lecznicze jej kwiatów częściowo potwierdzone są już współczesnymi badaniami i mogą przydać się w wielu schorzeniach. Kwiaty magnolii są pomocne w przypadku kataru i problemów z zatokami. Rozrzedzają one wydzieliny i zmniejszają przekrwienie błon śluzowych i łagodzą także objawy alergii. Coraz częściej w piśmiennictwie naukowym wspomina się o działaniu przeciwnowotworowym ekstraktów z magnolii. Przypuszcza się, że mogą okazać się pomocne przy leczeniu także boreliozy i choroby Alzheimera oraz wielu innych chorób. Na oficjalne potwierdzenie wyników tych obiecujących badań musimy jeszcze trochę poczekać.